W dniach czwartego do szóstego września we Wrocławiu odbyły się otwarte Mistrzostwa Polski w ratownictwie medycznym dwa tysiące trzynaście. Zespół Powiatowej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Tarnowie zakwalifikował się do tych mistrzostw w eliminacjach, które odbyły się w czerwcu w Jastrzębiu-Zdroju.
Ze strony Tarnowskiego Pogotowia uczestniczył jeden zespół. Był to zespół w składzie Witold Duda, Paweł Kukla i Mateusz Wszół. I no, zespół ten zajął pierwsze miejsce, uzyskując tytuł Mistrza Polski w ratownictwie medycznym. I tu muszę dodać, że w tych mistrzostwach uczestniczyło czterdzieści pięć zespołów wyłonionych w eliminacjach regionalnych. Nasz zespół także uczestniczył w eliminacjach regionalnych w miesiącu czerwcu w Jastrzębiu-Zdroju i tam także zajął pierwsze miejsce.
Załoga poświęciła sporo czasu, aby przygotować się do mistrzostw.
Nasza załoga przygotowywała się jakiś czas do tych zawodów, ponieważ no, z marszu na pewno żadna drużyna nie mogłaby uzyskać takiego wyni-, takiego wyniku, jak nam się udało uzyskać. Natomiast no, my pracujemy nad tym, ponieważ no, nasza stacja dysponuje szkołą ratownictwa medycznego i chcemy, żeby te nasze umiejętności, które, które zdobyliśmy w ramach tych właśnie przygotowań i, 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 i nabyliśmy na mistrzostwach, żeby przekazać innym, że tak powiem, zespołom, które u nas pracują, które jeżdżą w zespołach, prawda? I poprzez szkołę właśnie staramy się to czynić.
Ratownicy mieli do wykonania szereg skomplikowanych zadań.
Zadania na tych mistrzostwach ogólnopolskich we Wrocławiu były dość trudnymi zadaniami. Trzeba było się wykazać dość dużą wiedzą medyczną, sprawnością oraz umiejętnościami technicznymi w zakresie ratowania zdrowia i życia ludzkiego. Także no, łatwo nie było.
Decyzja o wzięciu udziału w zawodach nie była trudna.
Wszystkie miały dosyć duży stopień trudności, tak jak kolega powiedział. Nie, koledzy, myślę, że największy problem stwarzało ostatnie zadanie, gdzie było wypadek karetki, to było odtworzenie wypadku sprzed paru lat z Wrocławia i tam zdarzenie, tak zwane zdarzenie masowe i to chyba najwięcej problemów wszystkim przysporzyło. Nam akurat udało, udało się zrobić dosyć dobrze to zadanie, więc, więc było dobrze.
Praca, jaką wykonali ratownicy, to efekt starań, przygotowań, ale przede wszystkim doświadczenia, które zdobyli jako pracownicy pogotowia.
Czy jest to swoistego rodzaju sprawdzenie swoich umiejętności, sprawdzenie swojej wiedzy, weryfikacja tego, czego nauczyliśmy się do tej pory, a, ale i także chęć no, reprezentowania jednostki, w której tutaj pracujemy, czyli tutaj w Tarnowie, Powiatowej Stacji Pogotowia Ratunkowego. No i zasadniczo no, sprawia no to przyjemność.
Tarnowski zespół rywalizował z czterdziestoma pięcioma drużynami i do końca nie wiadomo było, kto zajmie pierwsze zasłużone miejsce.
Pracowaliśmy na to, bo to nie ma tak, że to są ludzie z przypadku i że wchodzi się po prostu prosto z karetki, z dyżuru, jedzie się na takie zawody, bo do nich się trzeba odpowiednio przygotować. Troszeczkę trzeba niektóre rzeczy improwizować, bo nie wszystko da się nawet na dobrym symulatorze wygenerować tak, jak jest prawdziwy pacjent. Natomiast uważam, że akurat wygrała na załoga najlepsza w Polsce i, Zresztą ja tu już mówię nawet do naszej pani dyrektor, że jedziemy wygrać, bo wiedziałem, jaki mam dobry zespół i że naprawdę jest szansa powalczyć o dobre miejsce. Baliśmy się, zawsze jest nie wiadomo, prawda, bo tam no, jednak to są najlepsze załogi w Polsce i po eliminacjach także ci najlepsi generalnie są wyłonieni i tak naprawdę do ostatniego dnia nie było wiadomo, kto wygra, bo była jeszcze załoga z Błonia, z Warszawy i z Krakowa, z którymi no, rywalizowaliśmy, no ale tak jak mówię, no, udało się i jest dobrze, no oby tak dalej. Teraz trzeba to podtrzymać.
Ci, którzy chcieliby na żywo zobaczyć, jak radzą sobie tarnowscy mistrzowie, będą mieli okazję przyglądać się ćwiczeniom na trasie autostrady A cztery zorganizowanym przez policję i pogotowie tarnowskie.